Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest, jak widzicie, pierwszy odcinek e, naszej nowej serii na moim kanale, a mianowicie takich e, ciekawostek, easter eggów i może tajemnic jakichś ukrytych ewentualnie, jakie znajdziemy w Watch Dogsach. E, w sumie ta seria powstała głównie dlatego, że no, Watch Dogsy, jak wiecie, są dobrze dosyć u mnie oglądane na kanale, no i żeby nie było tylko to, że skończę serię Zagrajmy Wy i skończy się już wszystko z Watch Dogsów, to tak nie będzie, od razu was muszę uprzedzić. To z tej też racji na pewno w grze jest ukryte mnóstwo easter, easter eggów, jakichś ciekawostek, tak jak mówię, i w sumie na pierwszy rzut oka znalazłem już trzy. Także zaraz wam wszystko pokażę i, i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. I tak jak mówię, oprócz tych easter eggów to jeszcze pojawią się na pewno jakieś odcinki z multiplayera, jeszcze na pewno dużo, dużo rzeczy z Watch Dogsów się pojawi na kanale. Ale myślę, że możemy spokojnie przejść do pierwszej ciekawostki. Okej, pierwszą sprawą, a raczej ciekawostką, którą zobaczycie w tym odcinku, będą ukryte dzienniki wideo związane z, Assassin, z serią Assassin's Creed. Zaraz do tego przejdziemy. Jak widzicie, na samym początku ten easter egg znajduje się w bunkrze, który odblokowuje nam się w drugim akcie, kiedy tutaj z Klarą przychodzimy założyć sobie nową kryjówkę i zdobywamy klucz do tego, do tej wyspy, można powiedzieć, od Tobiasa. Więc żeby tutaj się dostać, konieczne jest ukończenie właśnie tego, tej misji w drugim akcie, także to jest konieczne. I po prostu też tej misji, która pozwala nam na wstęp tutaj do tego głównego budynku, bo wejście na wyspę nie oznacza wejścia na, do budynku, pamiętajcie o tym. I więc tak, jesteś, jesteśmy tutaj w, no, na centrum praktycznie, przed wszystkimi tutaj telewizorami, jak widzicie. Pierwszą sprawą są właśnie te tutaj dyski, serwery, które są za nami. I jest, jak widzicie, dużo, dużo w cholerę plików wideo, zresztą już, jak możecie zauważyć, kilka musiałem e, sprawdzić, w którym dokładnie znajduje się ten plik. E, no ale bodajże za czwartym razem udało mi się i jak widzicie, e, jest tutaj dwóch gości grających sobie po prostu e, na padzie. Pad wygląda jak od Playa czwóreczki, przynajmniej tak mi się wyzdaje.
I właśnie, właśnie ich rozmowa polega na tym, że e, ojciec pyta się, czemu gada z osobą, którą zabił. Jak wiecie, w Assassinie e, było dużo, dużo właśnie takich e, momentów, gdzie po śmierci e, jakiś tam nas, nasz asasyn prowadził rozmowę z osobą, którą zabił w celu, w celu po prostu dowiedze-, do, dowiedzenia się, może nie dowiedzenia, ale zdobycia jakichś informacji czy coś tego typu oraz zawsze się kończy, kończyło wszystko requiescat in pace. Eee, także co, taka ciekawostka bardziej związana z serią Assassin's Creed. Eee, czy będą jakieś powiązania z Watch Dogsami i z Assassinem? Zobaczymy ewentualnie później. Przechodzimy do następnej ciekawostki. No i dobra, kolejna ciekawostka tym razem e, to namalowane przez prawdopodobnie jakiegoś graficiarza kilka e, graffiti odzwierciedlających nam e, Slendermany. Zresztą zaraz zobaczycie, bardzo przypominających, można powiedzieć, Slendermany. E, zobaczcie na mapie, jesteśmy e, w dzielnicy Chicago o nazwie The Loop, e, czyli praktycznie można powiedzieć, że w centrum, w centrum miasta. E, nie pytajcie się, czemu leci Eminem w tle, tak jakoś wyszło. E, I, i, i musimy tutaj, jak wiecie, yy, inaczej, jesteśmy w miejscu, gdzie musieliśmy zniszczyć wcześniej, tym bardziej ja, ter- ja teraz nie mam tego na mapie, ale musieliśmy tutaj zniszczyć wieżę C T O S-u i e, po prostu po drodze mniej więcej do tej wieży spotykamy kilka Slendermanów. Już tutaj na sam początek można wywnioskować, że ten gościu, który tutaj, jak widzicie, jest na ścianie, to właśnie Slenderman. E, można to wywnioskować z długich rąk, mm, z wyglądu i, i w ogóle. E, zresztą dalej zobaczycie na następnych Slendermanów, e, bardziej na jednym jest dokładnie widoczne to bardziej, można powiedzieć, e, że zamiast oczu jakby miał kody e, Q R, te takie do skanowania, wiecie, o których mówię. E, także dalej tak idąc tędy, tutaj sobie właśnie wychodzimy i mykuś jest kolejny Slenderman, tym razem e, ustawiony w poziomie. Jak widzicie, bardziej tutaj tak przyzumowałem i to w sumie te oczy bardziej tak właśnie są dziwnie wy-, wykonane, znaczy nie wykonane, tylko tak dziwnie narysowane, bardziej wyglądają jak kody do zeskanowania. Dobra, dalej idąc już tam trochę się zagubiłem z racji na to, że szukałem jeszcze dwóch, którzy, e, którzy po prostu są, jeden jest tutaj, jak widzicie, pod e, drabiną, tak skry-, sprytnie można powiedzieć ukryty, trochę bardziej jest chyba e, mocniej namalowany od innych. No a dalej to już tutaj można tak powiedzieć, że coś tam jeszcze nawiązującego do tego, a chociaż, czy ja wiem, nie przypomina to za bardzo Slendermanów, jakieś e, postacie wiozące, e, postacie bez głów wiozące swoje głowy w wózkach e, ze sklepu, także no taka ciekawostka, ale mm, te, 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 te wcześniejsze postacie, tak jak mówiłem, no to moim zdaniem ewidentnie to jest nawiązanie do Slendermanów, także co, przechodzimy do następnej ciekawostki.
Okej, dobra, następną ciekawostką tym razem będzie e, śpiewający pstrąg, dokładnie tak, może to trochę zabrzmieć lekko pojebanie, ale w dzielnicy Parker Square, e, w sklepie z ubraniami, jak zresztą zobaczycie dokładnie na mapie teraz, e, możemy sobie zhakować pstrąga, który jest na ścianie, po czym zacznie on nam nawijać rapsy. Zobaczcie na to, obczajcie to. No, taka mini ciekawostka, przynajmniej pstrągi mogą też nawijać rapy. Ale dobra, przechodzimy do ostatniej już w tym odcinku ciekawostki. Okej, dobra. Yy, I teraz już w sumie praktycznie ostatni yy, easter egg w tym odcinku. Oczywiście znowu jesteśmy w dzielnicy Parker Square, trochę wyżej sklepu yy, z ciuchami, czyli praktycznie niedaleko, yy, można się nawet z buta przejść. Yy, jest to dom oczywiście siostry Aidena, yy, w którym byliśmy, jak pamiętacie, w akcie pierwszym, w którym już pokazywałem wam tego easter egga. Tutaj byliśmy na tej e, imprezie urodzinowej e, Jacksona i właśnie tutaj, skręcając do pokoju Jacksona, e, dokładnie w, w jego pokoju, mm, jak widzieliście, jest szalony królik z Raymanów Raving Rabbids. E, ten Rayman to był praktycznie spin-off taki e, Raymanów w dwa tysiące szóstym roku bodajże powstał i, i mało co miał wspólnego z Raymanem poza Raymanem samym. Ale tu jest po prostu takie nawiązanie Ubisoftu do swoich gier, taka mm, easter egg, ciekawostka pewnie, e, coś wy-, wymyśleć chcieli ciekawego i jakoś im to wyszło. Dobra, wiecie co, ja myślę, że w sumie e, podsumowując, mieliśmy pięć ciekawostek takich fajniejszych. Jeżeli wam coś by się e, nasunęło, jakaś, jakiś pomysł, co mógłbym pokazać, jeżeli jakąś ciekawostkę, jakiegoś easter egga, jakąś może tajemnicę, może jakieś U F O, nie wiem, coś w tym deseń, jak było w G T A, znaleźlibyście, e, to walcie mi w komentarzach, e, gdzie ewentualnie można coś takiego obczaić, co to jest i, i ja sobie to zobaczę i najwyżej do następnego odcinka się takie coś nada. Jak będę miał tylko wystarczającą ilość pomysłów, to zrobię następny odcinek, czyli pewnie za jakieś, nie wiem, nie określam się, bo nie wiem, za ile mnie jakaś yy, namysł na następne szukanie easter eggów złapie, ale na pewno się pojawią, nas dużo, dużo odcinków się pojawi z tej gry. Yy, także co, to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie oczywiście. Ja się z wami żegnam i cześć wam wszystkim.